Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie spotykamy się po to, żebym wam mógł przedstawić najnowszy fotel firmy SPC Gear, który dostałem ostatnio do recenzji. I w sumie ten materiał to jest takie preludium do tego, co wyjdzie za kilka dni, ponieważ od razu z tym materiałem przyszło mi do głowy, że ej, może by zrobić taki mały poradnik, takie mini kompendium, na co zwrócić uwagę, kupując fotel gamingowy i czy w ogóle fotel gamingowy ma sens. Spoiler, ma. Ale o tym oczywiście dowiecie się w następnym filmie. Dzisiaj dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. Ale nie przedłużając, przechodzimy od razu do filmu. I nie, ten materiał nie jest sponsorowany, więc absolutnie możecie liczyć na moje szczere opinie. Jeżeli coś mi się będzie podobało w tym fotelu, mówię w tym, bo on jest tutaj, to Wam o tym powiem. Jeżeli mi się nie będzie podobało, to też się o tym dowiecie. Ale to jest szalony rok dla SPC. Ostatnio przygotowując się do takiego mentalnego podsumowania roków w kategorii peryferiów gamingowych, to totalnie zaorali. Wypuścili myszki, które okazały się być hitami, słuchawki, które są ok, może nie podbijają tak bardzo rynków, ale są całkiem spoko, klawiatury, które totalnie pozamiatały rynek tanich klawiatur mechanicznych, a teraz wypuszczają fotel SR600. To fotel, który właśnie niedawno miał premierę. Jak obserwujecie moje filmy od dłuższego czasu, czy też oglądaliście na Morele mój pierwszy materiał, gdzie oprowadzałem po moim studiu, sam korzystam z 800. SR600 występuje w czterech wariantach. Dwa kolory i dwa rodzaje obicia. I to wszystko mieszamy ze sobą. Ja dostałem wersję F, czyli z obiciem materiałowym, i wersję RD z czerwonymi wstawkami. Trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie wizualne, to to jest naprawdę przyzwoite. Ja bym go jakoś podwyższył. <laughs> Nie jest to najbardziej stabilna konstrukcja, ale musi dać radę. Ale nie skupiając się na razie na jego cenę, przejdźmy do tego, co może Wam zaoferować. Przede wszystkim obicie materiałowe jest tym, co rzuca się na samym początku w oczy i to może mieć swoje plusy, jak i swoje minusy. Ja jestem jedną z osób, które zdecydowanie preferują obicia materiałowe, ale nie mogę takich używać z dwóch prostych względów. Przede wszystkim mam tutaj w studiu wykładzinę. Mam tutaj w studiu wykładzinę. Co za tym idzie, w połączeniu z moją chorobą wściekłych nóg i cały czas biegającymi nóżkami, tak jak zresztą widzicie, nie jestem w stanie ustać, nawet tak samo przy komputerze siedzę i nogi cały czas pracują. Bardzo szybko i bardzo łatwo jestem w stanie się naelektryzować, a później wstając, podnosząc pierwszy sprzęt, drugi sprzęt, trzeci sprzęt, za chwilę psk, psk, psk i iskierkami i kopię prądem sam siebie. I to mnie strasznie irytuje, więc fotel jest fajny, jest bardziej przewiewny w te cieplejsze dni, ale teraz idzie zima, ale mam tutaj wykładzinę i teraz jestem bardzo rozdarty. Czy zostać sobie przy nim, czy może jednak wrócić do mojej 800? Technicznie fotel ten jest przeznaczony dla osób średniej wysokości i wyższych. Wiem, ciężko to jednoznacznie określić. Ja mając 182 cm wzrostu jestem w tym optymalnym przedziale i ten fotel nie jest dla mnie ani za niski, ani za wysoki. Dodatkowo, jak dobrze wiecie, jestem też dużym gościem, który waży około 100 kg. Co za tym idzie, zależy mi na tym, żeby fotel nie był za bardzo profilowany pod jakieś wyścigowe samochody i kubełki, więc to, że tutaj mamy w zasadzie płaskie siedzisko, Z tylko minimalnym profilem po bokach również oceniłbym na plus. Do tego w zestawie dostajemy dwie poduszeczki, jedna za kark, druga za lędźwia i na szczęście SPC w tym modelu dorzuca piankę Memory Foam. I to jest bardzo fajne, to gwarantuje nam w pewien sposób trwałość i na to musicie uważać na swoich fotelach gamingowych, bo bardzo często tam jest zwykła poduszeczka, jakiś plusz, który się po chwili uleży i nic z tego tak na dobrą sprawę nie będzie. Fotel ten nie posiada dodatkowej regulacji odcinka lędźwiowego, no ale jest to nadrobione właśnie dołączoną dodatkowo do zestawu poduszką w te okolice, więc nie jest źle, jesteśmy w stanie to nadrobić. Idąc ciutkę dalej, mamy tutaj podłokietniki 4D, czyli możemy je regulować w czterech płaszczyznach i o ile góra-dół jest dla mnie absolutnym minimum, które wymagałbym od każdego jednego fotela, tak lewo-prawo bez żadnej blokady moim zdaniem jest trochę nietrafione ze względu na to, że jak się tylko oprę mocniej, no teraz się obraca, jak się tylko oprę mocniej siedząc, to jestem w stanie odepchnąć to, przesunąć, a co za tym idzie, siedząc tak i opychając na bok, no może się to skończyć kraksą. Siedzisko zostało wypełnione specjalną pianką tłoczoną na zimną, co powinno gwarantować nam dłuższy czas użytkowania, większą żywotność tego fotela, a przede wszystkim mniejsze ryzyko jego uszkodzeń. Co bardzo fajne i co zawsze akurat w fotelach SPC sobie ceniłem, to to, że nie jest on konstruowany na desce. Ponieważ wiele tanich foteli gamingowych ma do siebie to, że mają w siedzisko wrzuconą po prostu deskę, którą można w łatwy sposób połamać i taki fotel niestety już się później do niczego nie nadaje. Tutaj tego nie ma. Według specyfikacji technicznej fotel, jego konstrukcja jest przygotowana do osób ważących aż 120 kg, przy czym siłownik jest klasy wyższy, siłownik jest czwartej klasy, to jest najwyższa klasa wytrzymałości, czyli maksymalnie 150 kg obciążenia może tutaj przytrzymać. Pod siłownikiem czwartej klasy mamy pięcioramienną metalową gwiazdę, która rozkłada nasz ciężar na kółka. I to też nie są takie podstawowe kółka, a również są tutaj obite dodatkowym silikonem, dzięki czemu nie powinno być żadnych problemów z niszczeniem naszej podłogi. A takie bardzo podstawowe, tanie fotele gamingowe, czy też krzesła biurkowe miały tendencję do tego. Sam dzisiaj wspominam panele w moim pokoju nastoletnim, które no <laughs> nie miały tak szczęśliwego dzieciństwa jak ja. To, co wyróżnia ten fotel, jak i wiele foteli w sumie od SPC na tle innych rynkowych konkurentów, to oprócz możliwości niezależnego sterowania nachyleniem oparcia względem siedziska, tutaj przy pomocy jednej dźwigni to jest chyba 170 stopni nawet, co jest spoko, ale dla mnie to jest takie, wiecie, 10, 20, no 40 stopni to jest maks, wszystko powyżej tego to jest wow, ale bajer, nigdy z tego nie skorzystam. To system Multilock. Większość foteli dostępnych na rynku będzie Wam pozwalało regulować tylko i wyłącznie wysokość. No ewentualnie odciągając wajchę na bok będziecie mogli odblokować tak zwany tilt, czyli to pochylenie. Tylko co mi po tilcie, kiedy ok, jestem w pozycji 0, albo się opieram mocno i się odchylam i jestem w pozycji maksymalnej.
Nic to nie daje, bo żeby utrzymać się w tym takim przyjemnym balansie, to muszę cały czas pracować i się odchylać w pewien sposób, wywierać nacisk na oparcie mojego fotela. Tutaj w przypadku multiloka możemy się po prostu cofnąć raz, zablokować fotel w danej pozycji pod danym określonym kątem nachylenia siedziska względem podłoża, wiem, zaawansowanie to brzmi, i cieszyć się po prostu wygodą na dłużej. Więc na przykład, jeżeli tak jak ja, macie dwa monitory, jeden nad drugim, przy czym ten jeden jest naprawdę wysoko i jak chcecie sobie pograć na konsoli podłączonej do niego, to musicie się odchylić do tyłu, to w przypadku takiego fotela będzie to znacznie wygodniejsze niż w przypadku jakiegoś krzesła biurowego. No i na sam koniec tego materiału zostaje nam kwestia ceny, bo okej, fotel wypada całkiem przyzwoicie, jest solidnie wykonany, dobrze wykończony i nie mam większych uwag co do jego konstrukcji, no może poza tymi podłokietnikami nieszczęsnymi, które zbyt lekko moim zdaniem chodzą i rozchylają się na boki. To właśnie cena mnie troszeczkę dobija, bo na dzień nagrywania tego materiału jest to około 1000 zł, a moim zdaniem fotel takiej klasy, takiej kategorii nie powinien kosztować więcej niż 850 zł. Moim zdaniem to byłaby genialna cena, za którą taki fotel znikałby ze sklepowych półek, a okolice tysiaka to już dość dużo. Chociaż po szybkim sprawdzeniu tego, co się teraz dzieje na rynku i jak tam sytuacja finansowa się układa, to wydaje mi się, że bardzo ciężko będzie znaleźć coś chociażby podobnej klasy w niższej półce cenowej. No serio, poniżej tysiaka nie ma foteli z tyloma funkcjami. Druga rzecz, do której mógłbym się tak na dobrą sprawę przyczepić, to to, że sama regulacja wysokości moim zdaniem jest niewystarczająca i fotel w maksymalnym podniesieniu jest dla mnie tak na styk w dolnej granicy komfortu. Na co dzień korzystając z 800, która można powiedzieć w momencie, gdy 600 już się kończy na wysokość, to 800 się dopiero zaczyna. Jestem przyzwyczajony do tego, że siedzę troszeczkę wyżej. Dlatego też dla osób średniego wzrostu, mniej więcej poniżej 1,90 m rekomendowałbym ten fotel. Powinien się jak najbardziej sprawdzić, zwłaszcza że naprawdę to profilowanie, o którym mówiłem, nie jest w żaden sposób agresywne, nie ściska mnie w barkach, nie ściska mnie w pupci i nie mam żadnego problemu z siedzeniem na tym fotelu dłużej. No może poza tym, że się trochę elektryzuje. Teoretycznie antystatyczna wykładzina. Niemniej jednak podsumowując ten materiał muszę powiedzieć, że SPC zalicza kolejną udaną premierę w tym roku. Jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego, w którą stronę rozwija się ta firma. I możecie powiedzieć, że jestem jakimś fanboyem, ale spróbujcie nie wziąć pod uwagę dobrej premiery myszek, dobrych premier klawiatur, czy też fotela, do którego tak na dobrą sprawę nie mogę się o nic większego przyczepić. No wiem, w fotelu za 1000 zł wymagałoby się jeszcze podnóżka masowania pleców i najlepiej, żeby siedział i robił zadanie domowe za nas, ale wszyscy dobrze wiemy, że jest to totalnie nierealne. Więc gdyby ktoś z Was chciał się mnie zapytać w najbliższym czasie, czy fotel SPC SR800 wersja FRD z czerwonym wykończeniem jest warta uwagi i zastanowienia się nad nim, to jak najbardziej myślę, że możecie po nią śmiało sięgać. Jest to fotel, którego zakupu nie pożałujecie. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie ten kanał i pamiętajcie o tym, że za kilka dni wyjdzie materiał jako taki follow-up do tego, co dzisiaj zobaczyliście, czyli jak wybrać fotel gamingowy, na co zwrócić uwagę wybierając fotel gamingowy i dlaczego Markus z Ikei, mimo że przez wiele osób był chwalony, Moim zdaniem nie nadaje się za bardzo jako fotel dla gracza. To wszystko już niedługo, a żeby nie przegapić tego materiału, to koniecznie kliknijcie dzwoneczek. Do zobaczenia!